Kurwa, czemu podniosłem w pizdu amunicji?
Wejdź stąd. Wejdź stąd.
Wyłaź, kurwa! Ręce na maskę, ściągaj spodnie. Co spierdalasz?
Ej, bierz to i goń go.
Ha, kurwo! Patrz, na kole ci usiadłem.
Ja, ja może naprawię ciężarówkę.
Ty, bo masz flapa na kole. Wyłaź.
On ma flaka w majtkach.
Mandat dostaniesz, kurwo.
Dobra, naprawiłem.
Ty, ty, kurwo, bogaty. A zero na koncie. A już mandaty chcę płacić. Wy, kurwa, masz przebitą oponę. Chuju. Wyłaź! Raz, dwa, kurwa!
Stój. Schneider, bierz diaksa. Mam go.
Salut! Blokujcie go, kurwa! Z drugiej strony też. <laughs> Jebany!
Jebany.
Ty, kurwa, co mnie? Ty silniku błyska.
Szukaj złomu.
Fajny złom trzymam w ręce?
Nada się.